Witam Państwa na plantacji cebuli. Proszę Państwa, zaczyna się mączniak rzekomy. Proszę Państwa, jeszcze raz plantacja z mączniakiem, bardzo ładnym. Producent zadowolony, że popryskał na mączniaka. Niestety ktoś mu polecił w sklepie tiofanat metylu, który zresztą już jest wycofany. I proszę zobaczyć, mączniak na plantacji naprawdę jest bardzo ładny. Cieszę się, bo zrobiłem sobie parę fajnych nowych zdjęć. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, są dwa mączniaki na plantacjach warzyw. Jest mączniak rzekomy, który występuje na cebuli, na ogórkach, na rozsadzie warzyw kapustnych. I jest mączniak prawdziwy. To są dwie różne choroby z dwóch różnych grup i dwie różne grupy produktów to zwalczają. Na mączniaka rzekomo nie będą działały pochodne tiofanatu metylu czy tiofanat metylu, nie będą działały również produkty zbożowe, które są przeznaczone do zwalczania mączniaka prawdziwego, na przykład pochodne morfoliny czy jakieś triazole. To na mączniaka rzekomego nie działa. Działa na mączniaka prawdziwego, na rdzę, ale nie na mączniaka rzekomego. Taka jest prawda i tutaj mamy kilka dni około tygodnia po wykonaniu zabiegu i mączniak naprawdę idzie, jakby go nic nie mogło zatrzymać. Także tak to wygląda. Proszę zwrócić uwagę, są dwa mączniaki, rzekomy i prawdziwy, i to są dwie różne grupy grzybów, dwa różne rodzaje preparatów na to działają. Na pewno nie będzie działać, tak jak powiedziałem, tiofanat metylu i pochodne morfoliny. Można byłoby próbować Infinito. Kiedyś, jak był zarejestrowany Akrobat, Ridomil, to te produkty naprawdę działały bardzo fajnie, interwencyjnie. Można było Akrobat powtórzyć dwa razy co 3-4 dni, bo ta cebula już nie rośnie i dawał radę. Teraz tak naprawdę no, może być za chwileczkę dosyć duży problem ze zwalczeniem tej choroby. Mamy jeszcze Zorveg Endavia, mamy Orondis Plus, z tym, że te produkty dobrze będą działały zapobiegawczo. Trudno mi powiedzieć, czy działają dobrze interwencyjnie.